Bądźmy szczerzy. Gdy małe dziecko wpada w histerię, nasze pierwsze uczucie to często frustracja i zakłopotanie. Pytamy się, co jest gorsze, sam fakt, że dziecko histeryzuje, czy to, że robi to głośno, na oczach sąsiadów, czy przechodniów na ulicy. To naturalne, że martwimy się o opinię innych. Kiedy nasze dziecko wpada w histerię w miejscu publicznym, naszą pierwszą myślą jest często obawa, że zostaniemy ocenieni jako źli rodzice. Martwimy się, że inni pomyślą, iż nie radzimy sobie z wychowaniem, że jesteśmy słabi, niekompetentni, że dajemy sobie wchodzić na głowę. A my przecież tak bardzo pragniemy pokazać się z najlepszej strony w każdym aspekcie naszego życia. Współczesna kultura, pełna reklam i seriali telewizyjnych, kreuje obraz idealnego życia rodzinnego, który często jest daleki od rzeczywistości. Widzimy w nich matki i ojców w nienagannie czystych domach, zawsze pełnych energii, zdolnych do utrzymania perfekcyjnego porządku, a przy tym dbających o nienaganny wygląd i zachowanie swoich dzieci. Te obrazy kreują nierzeczywisty standard, który wiele osób nieświadomie stara się osiągnąć. Wierzymy, że wszyscy tacy są i także my tacy być powinniśmy. Dlatego często kreujemy pozory, wizerunek, aby pokazać innym, jak bardzo jesteśmy udani, pewni siebie i silni. Jednak w sytuacjach, gdy dziecko wpada w histerię, nasza fasada pewności siebie może się zawalić. W takich momentach często jesteśmy bezradni i próbujemy to ukryć. Wpadamy w panikę, a nasze reakcje mogą być nieadekwatne lub zbyt gwałtowne. Czasami w pośpiechu, by uspokoić dziecko lub zatrzymać jego płacz, możemy robić rzeczy, których później żałujemy. Krzyczeć, karać lub w najgorszym przypadku stosować przemoc. W tym momencie najważniejsze jest to, aby dziecko przestało robić teatr, uspokoiło się, aby ludzie wreszcie przestali na nas pokazywać palcem i nieprzychylnie kręcić głową. Dlatego, kiedy zastanawiamy się nad naszym podejściem do rodzicielstwa, warto szczerze zapytać siebie, czy nie dążymy przypadkiem do wykreowania pozorów idealnego rodzica. Zadajmy sobie pytanie, czy nasze działania skupiają się na tym, aby inni myśleli, że mamy wszystko pod kontrolą? Czy obawiamy się reakcji innych, gdy nasze dziecko wpada w histerię w miejscu publicznym? To ważne pytania, które mogą pomóc nam zrozumieć nasze prawdziwe motywacje. Osobiście znam wielu rodziców i opiekunów, którzy czują się przytłoczeni nie tylko napadami histerii swoich dzieci, ale także ogólnymi wyzwaniami związanymi z opieką nad dzieckiem. Często nie wiedzą, jak się zachować, ponieważ są przekonani, że powinni zachowywać się w jakiś specjalny, niemal idealny sposób.
Wierzą, że powinni być pewni siebie i silni, tak jak rodzice często przedstawiani są w mediach. To powoduje, że wielu z nich ma poczucie, że są gorsi, że nie dorównują tym wyidealizowanym obrazom. Ale prawda jest taka, że rodzicielstwo to nie jest konkurs na perfekcję. Każdy rodzic i opiekun ma swoje momenty zwątpienia, każdy czasami czuje się zniechęcony lub niepewny swoich działań. To normalne i ludzkie. Ważne jest, aby pamiętać, że nie ma jednego właściwego sposobu na bycie rodzicem. Każde dziecko jest inne, każda rodzina ma swoją unikalną dynamikę, a co za tym idzie, każda sytuacja wymaga indywidualnego podejścia. Zamiast dążyć do nierealistycznego ideału, kopiować czy naśladować innych, skupmy się na budowaniu autentycznej, opartej na miłości i zrozumieniu relacji z naszymi dziećmi. Często nie zdajemy sobie sprawy, jak bardzo nasze działania są kształtowane przez obawę przed oceną innych. Podczas histerii możemy próbować zachować spokój i kontrolę, aby wyglądać jak idealni rodzice, tak jak ci z reklam czy seriali. Ale czy w tym dążeniu do perfekcji nie tracimy z oczu tego, co naprawdę ważne, dobra naszych dzieci? Kiedy uświadomimy sobie, że nasze reakcje podczas histerii dziecka mogą być bardziej o obronie własnego wizerunku niż o dobro dzieci, otwieramy się na możliwość zmiany. Dlatego ponownie zapraszam Cię do refleksji. Czy nasze działania służą rzeczywiście rozwojowi naszego malucha? Czy raczej chcemy tylko utrzymać pozory, wizerunek? Usłyszenie płaczu dziecka i reakcja na niego z empatią i zrozumieniem, zamiast z troską o to, co pomyślą inni, może być przełomem w relacji z twoim maluchem. Widzisz, dziecko w histerii nie kontroluje swoich emocji. Jego krzyk to wyraz nieumiejętności radzenia sobie z silnymi uczuciami. Możliwe, że naszym zadaniem jest okazanie wsparcia, a nie ocenianie czy tłumienie tych emocji. Widzisz, kiedy dziecko mówi nie, buntuje się, a my reagujemy na to agresją czy karą. Musimy zadać sobie pytanie, czy tak wychowane dziecko, gdy dorośnie, będzie w stanie asertywnie mówić nie, bronić swojego zdania i emocji? Rozejrzyjmy się wokół, ilu z nas, dorosłych, ma problemy z postawieniem granic, z odmawianiem? Często godzinami wymyślamy wymówki lub zastanawiamy się, co zrobić, kiedy ktoś przekracza nasze granice. Jest to często wynik tego, że umiejętność wyrażania autentycznych emocji została stłumiona w dzieciństwie. Pamiętasz to z własnego dzieciństwa? Popadałeś w histerię, a twoi rodzice próbowali uciszyć twój krzyk, zakrywali ci ręką usta, krzyczeli na ciebie, zastraszali, zamykali w ciemnym pokoju, szarpali, a może nawet bili. Wszystko po to, abyś się uspokoił, nie krzyczał, nie zakłócał obrazu silnych rodziców, którym dzieci nie wchodzą na głowę. Ale czy to było dobre rozwiązanie?
Czy nie przenosimy teraz tych wzorców na własne dzieci? Kluczowe jest zrozumienie, że stłumienie emocji dziecka nie uczy go, jak radzić sobie z tymi emocjami. W rzeczywistości może to prowadzić do problemów w późniejszym życiu, takich jak trudności w wyrażaniu siebie, w stawianiu granic czy w asertywności. Dlatego tak ważne jest, abyśmy słuchali naszych dzieci, pozwolili im wyrażać swoje uczucia, nawet te trudne, i reagowali na nie z empatią i zrozumieniem, a nie z agresją czy karą. Przyjmując taki sposób reagowania, uczymy dzieci, że ich uczucia są ważne, że mogą je wyrażać i że będą słuchane. Uczymy ich, że każdy ma prawo do własnych emocji i że istnieją inne sposoby ich wyrażania. To fundament budowania ich zdrowia emocjonalnego i umiejętności radzenia sobie z emocjami w dorosłym życiu. Dlatego ponownie zapraszam Cię do refleksji, czy reagujesz w sytuacji histerii dziecka w celu obrony swojego wizerunku. Wiesz, co mi bardzo pomogło w radzeniu sobie z histerią mojego dziecka? To przede wszystkim cierpliwość. W momentach, kiedy maluch wpadał w stan intensywnej histerii, zamiast zadawać pytania, czy grozić karą, po prostu obejmowałem go. Obejmowanie dziecka lub przynajmniej pozostawanie w jego bliskości podczas histerii jest ważne z kilku kluczowych powodów. Delikatne obejmowanie zapewnia dziecku fizyczne poczucie bezpieczeństwa i ochrony. W momencie histerii, kiedy dziecko może czuć się zagubione, przestraszone lub przytłoczone, bliskość rodzica działa uspokajająco. Jest to szczególnie ważne, ponieważ małe dzieci często jeszcze nie potrafią samodzielnie regulować swoich emocji. Ponadto fizyczny kontakt, taki jak przytulanie, może pomóc w uspokojeniu systemu nerwowego dziecka. Dotyk stymuluje wydzielanie oksytocyny, nazywanej hormonem miłości, która przyczynia się do obniżenia poziomu stresu i promuje uczucie spokoju i relaksu. Co więcej, histeria często sprawia, że dziecko czuje się odizolowane od otoczenia, ponieważ traci kontakt z rzeczywistością i zanurza się w swoich emocjach. Obejmowanie pomaga mu poczuć, że nie jest samo, łagodząc uczucie alienacji i odosobnienia. W tej sytuacji ważne jest zrozumienie, że dzieci, podobnie jak dorośli, przechodzą przez różne emocje i potrzebują przestrzeni, aby je wyrazić. Gdybyście byli na samotnej wyspie, zapewne łatwiej byłoby zaakceptować i pozwolić dziecku na wyrażanie swoich emocji, ponieważ nie byłoby presji społecznej i obawy przed sąsiedzkimi opiniami. Jednak w bloku mieszkalnym, gdzie każdy hałas jest słyszalny przez sąsiadów, może to wywoływać niepokój o to, jak jesteś postrzegany jako rodzic. Kluczowym elementem w tej sytuacji jest zmiana perspektywy i nastawienia. Nie musisz dążyć do bycia idealnym rodzicem, którego dzieci nigdy nie płaczą. To nierealistyczny i nienaturalny obraz rodzicielstwa. Płacz i wyrażanie emocji są naturalną częścią rozwoju dziecka i ważne jest, aby dzieci miały możliwość przeżywania i wyrażania swoich uczuć.
Zamiast martwić się o to, co mogą pomyśleć sąsiedzi, warto skupić się na potrzebach i emocjach dziecka. Pozwól mu się wyplakać i wykrzyczeć, jeśli tego potrzebuje. To nie tylko pomaga dziecku radzić sobie z emocjami, ale również uczy je, że okazywanie uczuć jest czymś normalnym i akceptowalnym. Również ważne jest, aby zauważyć, że inni ludzie mogą mieć różne reakcje na publiczne wyrażanie emocji przez dziecko. Niektórzy mogą oceniać, ale inni, podobnie jak ja, mogą czuć szacunek dla rodziców, którzy pozwalają swoim dzieciom na naturalne wyrażanie emocji. A co ty myślisz, gdy widzisz dziecko histeryzujące w markecie, na ulicy czy u sąsiadów? Czy twoja pierwsza myśl to osąd, że to źli rodzice, czy raczej odczuwasz współczucie wobec nich i ich dziecka? Twój sposób myślenia wpływa na to, jak uważasz, że jesteś oceniany przez innych, kiedy to twoje dziecko znajduje się w histerii. Kiedy emocje opadały i maluch się uspokajał, wtedy podejmowałem próbę rozmowy. To kluczowy moment, by na spokojnie omówić sytuację. Uważam, że w trakcie histerii zadawanie pytań typu „dlaczego płaczesz?” czy mówienie o karze nie ma większego sensu. W takich chwilach emocjonalnych burz mózg dziecka jest przeciążony. Dominują w nim prymitywne instynkty, a zdolność do racjonalnego myślenia jest znacznie ograniczona. Dlatego zamiast próbować logicznie rozwiązywać problem w momencie największego napięcia, skupiam się na stworzeniu bezpiecznej przestrzeni. Podczas histerii dziecko faktycznie nie jest w stanie myśleć racjonalnie, co wynika z procesów zachodzących w jego mózgu. W momencie intensywnego stresu aktywowane są bardziej prymitywne części mózgu, odpowiedzialne za instynktowne reakcje, takie jak walka, ucieczka czy zamrożenie. Właśnie dlatego w trakcie histerii dziecko nie jest w stanie przetwarzać logicznych argumentów czy reagować na polecenia. Tak samo reagują dorośli w stresowych sytuacjach. Kiedy dorośli doświadczają intensywnego stresu, również mogą mieć trudności z logicznym myśleniem. Na przykład w sytuacji nagłego zagrożenia, takiego jak pożar czy wypadek samochodowy, ludzie często działają instynktownie, nie przemyślając swoich działań. Może to objawiać się próbą natychmiastowej ucieczki, zamarznięciem w miejscu, czy też agresywnymi reakcjami wobec potencjalnego zagrożenia. Podobnie w sytuacjach społecznych czy zawodowych, gdzie odczuwamy dużą presję, ludzki mózg może również reagować w sposób prymitywny. Na przykład podczas ważnego wystąpienia publicznego czy, czy rozmowy kwalifikacyjnej ludzie często doświadczają zamrożenia, momentu, w którym trudno jest znaleźć słowa, czy logicznie myśleć, co wynika z aktywacji reakcji stresowej.
Rozumienie tego, że zarówno dzieci, jak i dorośli w sytuacjach stresowych mogą mieć ograniczoną kontrolę nad swoimi reakcjami, jest ważne w celu skutecznego radzenia sobie z trudnymi sytuacjami. Napady histerii u dzieci to zjawisko, które nie znika od razu. To proces, w którym konsekwencja i cierpliwość odgrywają kluczową rolę. Początkowo może się wydawać, że nasze wysiłki nie przynoszą efektów, ale ważne jest, aby nie tracić nadziei. Po trzecim, czwartym, a może nawet dziesiątym razie zaczniesz zauważać różnice. Te małe zmiany są dowodem na to, że twoje podejście działa. Zaufaj swojemu dziecku i procesowi. Rozmowy, które prowadzisz z dzieckiem po każdym incydencie, stopniowo będą przynosić efekty. Twoje dziecko nauczy się, jak wyrażać swoje emocje w zdrowszy sposób i jak radzić sobie z frustracją. Pamiętaj, że każde dziecko jest inne i tempo, w jakim przyswaja nowe sposoby radzenia sobie z emocjami, może się różnić. Dlatego ważne jest, aby nie porównywać swojego dziecka z innymi i nie ulegać frustracji, jeśli postępy wydają się wolniejsze niż byśmy chcieli. To właśnie twoje zaufanie, spokój i konsekwencja w podejściu stanowią solidny fundament, na którym twoje dziecko może budować swoje emocjonalne zdrowie. Dziękuję za obejrzenie tego filmu i do następnego razu.